Co robić, żeby mieć taki dobry humor jak pani?
<laughs>
Co pani robi, że ma pani taki dobry humor?
Co robię? Ja po prostu taka jestem wewnętrznie.
Da się jakoś to wypracować?
Nie mam problemów i w porządku.
Wszystko się zgadza, tak?
No pewnie.
A nie, ma pani męża jeszcze, czy... Jak się pani dogaduje z mężem? Jakieś porady takie, żeby się nie kłócić i tak dalej.
To znaczy to jest wypracowany sposób i milczę nieraz, prawda?
Ale godzą się państwo, tak?
Tak, tak, na ogół dobrze.
Jakimi zasadami kierować się w życiu?
Takimi zasadami
Miłością się pani kieruje?
miłością i po prostu przebaczaniem. Oj, to jest sposób.
Zawsze pani wybacza, nawet jak się coś stanie, czy nie, pokłóci pani, to się wybacza, tak?
Wybaczam, tak, wybaczam.
A małymi rzeczami pani się cieszy?
Tak, wszystkim się cieszę.
I co, herbata, kawa na przykład, nie wiem, coś takiego, pogoda.
Oczywiście nie. Bardziej kawą jak herbatą. <laughs>
Ile pani tych kaw dziennie pije?
No, jedną dziennie mogę wypić tylko. Ewentualnie druga cappuccino.
Jakby pani mogła więcej, to więcej.
Druga cappuccino. Jak mogę więcej, to tak było bardzo mi
Marzeń... Jakie pani ma marzenia jeszcze?
takie marzenia. No, moim marzeniem jest po prostu jeszcze trochę pożyć i z głuchymi pracuję.
I lubi pani tę pracę? Przebywanie?
Bardzo, bardzo uwielbiam.
Jakie są plusy?
Proszę?
Jakie są plusy takiej pracy?
Jaki plus? Po prostu zapomina się o sobie.
Słucham?
Zapomina się o sobie. Jak się czyjeś problemy rozpatruje, to ustępują choroby, ustępują dolegliwości, smutki, wszystko.
Aha, to nie ma pani wtedy swoich, nie myśli pani. Kiedy pani się najlepiej żyło?
Z kim?
Nie, znaczy kiedy? Na przykład jak pani miała 20 lat, jak pani wspomina te czasy? Jak pani była młoda?
To znaczy po trochu tak było nieźle po prostu. Wszystko się układało w życiu.
Czego pani mogę życzyć na koniec?
Czego życzyć? No, miłych wakacji.
Miłych wakacji. A gdzie pani będzie? Dzień dobry, czy jest pani szczęśliwa?
Kogo pan to pyta?
Do internetu.
Myślę, że tak.
Jaki jest powód tego szczęścia?
Żyję.
<laughs> Tylko dlatego?
No, wszystko może cieszyć.
A czym jest dla pani szczęście ogólnie, tak?
Wie pan co, nie ma definicji szczęścia.
Nie ma.
Nawet nie wiemy czasami, co nas cieszy. Czasami cieszy nas coś, <laughs> że uniknęliśmy czemu.
A panią co tak cieszy najbardziej?
Wie pan co, no cieszę się, że na przykład jest piękna pogoda.
Małe rzeczy. Czy jak wstanie pani rano patrzy pogodę, pani...
Jasne, jest dobrze.
Jakie pani ma marzenia jeszcze? Jakiś taki cel do realizacji, ma pani jakieś jeszcze coś?
O, do realizacji?
Znaczy to takie, no nie, marzenie, czy no nie wiem, coś takiego...
Wie pan co?
Jest coś takiego, że...
Ja wiem, jakiś oczekuję chyba, żeby było trochę więcej spokoju. Takiego rzeczywistego niż...
Pani brakuje spokoju, tak? Ale jest jakiś powód?
Tak, nie, nie, nie.
A, ogólnie.
<laughs> Generalnie żyjemy w takich pełnych niepokoju czasach i to nie jest...
Czy jest coś, czego pani żałuje teraz? W tym życiu, tak żeby pani mogła cofnąć czas.
Nie.
Czego pani mogę życzyć na koniec?
Zdrowia, wolności i pokoju.
Tego pani życzę.
<laughs> Dziękuję bardzo.